Raków Częstochowa nie powiedział ostatniego słowa na rynku transferowym. Jak rozpisują się dzisiejsze media, Medaliki są poważnie zainteresowane gwiazdą Ligi Szwedzkiej. Zespół Marka Papszuna wchodzi w etap gry co 3 dni, a do tego potrzebna jest zdecydowanie szersza kadra. Jak poinformował skandynawski portal Aftonbladet, wicemistrzowie Polski złożyli już ofertę za wielki talent z Ligi Szwedzkiej, czyli 23-letniego skrzydłowego Elliota Strouda. Stroud, choć wciąż młody, już dziś uchodzi za jedną z największych gwiazd szwedzkiej ligi. Reprezentuje barwy MjällbyAIF i w ostatnich 16 meczach strzelił 4 gole oraz zaliczył 5 asyst. Najlepiej odnajduje się na skrzydle. Najczęściej gra jako lewy pomocnik, gdzie czuje się jak ryba w wodzie. To właśnie jego znakomita postawa w dużej mierze pozwoliła klubowi zgromadzić aż 40 punktów i sensacyjnie objąć prowadzenie w tabeli. Jak ustalił skandynawski dziennik Aftonbladet, Raków jest mocno zainteresowany tym transferem i mocno naciska, aby dopiąć tą transakcję. Wicemistrzowie Polski mieli już nawet złożyć ofertę za Elliota Strouda. Nie ujawniono jednak żadnych szczegółów, w tym kwoty, jaką Medaliki są w stanie zaoferować. Portal Transfermarkt szacuje wartość piłkarza na 2 500 000 euro. Natomiast w niedzielne popołudnie Medaliki oficjalnie potwierdziły oczekiwany transfer Gustava Berggrena. Szwed przenosi się do New York Red Bulls, a kwota transakcji ma opiewać na około 1 800 000 euro.